Kupiłam kalendarz adwentowy z Glam Shopu, a teraz pierwszego dnia zapisałam sobie na kartce 3 pytania. Czy kalendarz jest wart swojej ceny? Czy to naprawdę jest promocja, czy jednak jest to porównywalne do tego, jakbym kupiła każdy produkt osobno po prostu na stronie internetowej? Jestem z niego zadowolona. Czy kupiłabym ten kalendarz ponownie? Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy 1 grudnia. Co za tym idzie, rozpoczynamy Vlogmas. I w związku z tym chciałabym przyjść do Was z zupełnie nową serią na moim kanale. Ten pomysł stworzył się w mojej głowie. Mianowicie, większość youtuberek, która ma kalendarz adwentowy, na jednym filmie otwiera całą zawartość tego kalendarza i na drugim pokazuje, jak używa prawie wszystkich produktów zawartych w tym kalendarzu. Natomiast to, co ja chcę zrobić, to kupić kalendarz adwentowy i codziennie przez 24 dni otwierać wspólnie z Wami jedno okienko w kalendarzu i chcę Was zainspirować, jak możecie wykorzystać dany produkt. Teraz pierwszego dnia zapisałam sobie na kartce 3 pytania, na które w ostatni dzień Vlogmasu chciałabym mi i Wam odpowiedzieć. Mianowicie, czy kalendarz jest wart swojej ceny? Oczywiście każdego dnia postaram się sprawdzić, jaka jest cena danego produktu i potem to podsumujemy, porównamy z ceną, za jaką kupiłam cały kalendarz, ale ogólnie chciałabym wiedzieć, czy kalendarz jest wart swojej ceny, czy to naprawdę jest promocja, czy jednak jest to porównywalne do tego, jakbym kupiła każdy produkt osobno po prostu na stronie internetowej. Pytanie numer 2, czy jestem z niego zadowolona? Takie dosyć ogólne pytanie. Chciałabym sprawdzić, ile było kosmetyków do makijażu, ile było pielęgnacji, bo oczywiście w tym kalendarzu pielęgnacja również jest. Takie ogólne, czy są to kolory użytkowe, czy są dużo jest tych kolorów dla brunetek, dla blondynek, czy rzeczywiście wykorzystam wiele tych kosmetyków tam zawartych, co ogólnie sądzę o tym kalendarzu. To jest pytanie numer 2. A pytanie numer 3. Czy kupiłabym ten kalendarz ponownie? Ten konkretny kalendarz, bądź czy czuję się zachęcona tym kalendarzem, aby kupić w przyszłym roku na przykład kolejny kalendarz. To są takie 3 pytania, na które chciałabym odpowiedzieć. Kupiłam kalendarz adwentowy z Glam Shopu. A dlaczego z Glam Shopu? Ano dlatego, że po pierwsze od dawna chciałam kupić kalendarz adwentowy z Glam Shopu, bo widziałam o nim masę pozytywnych opinii i chciałam sama się Przekonać, czy rzeczywiście jest tak świetny. Po drugie, myślałam, że na początek kupimy coś polskiego. Potem pomyślałam, że chciałabym coś łatwo dostępnego, znanego i ogólnie lubianego. No i mam kilka kosmetyków z Glam Shopu i bardzo je lubię i chciałabym tą firmę poznawać i poznawać dalej, dlatego właśnie padło na Glam Shop. Słuchajcie, ja jestem mega podjarana, czy ja już powinnam otwierać to? Czy chcę jeszcze Wam coś powiedzieć? Chciałabym, żebyście się po prostu dobrze bawili. Grudzień jest pięknym miesiącem, jednym z moich ulubionych. Nie będę już przeciągała. Otwórzmy pierwsze okienko. Ej, chcę Wam powiedzieć, że ja jestem tak podjarana. Uwielbiam kalendarze adwentowe i w ogóle to jest mój drugi kalendarz adwentowy. W zeszłym roku miałam kalendarz adwentowy z Rituals, ale to była głównie pielęgnacja, a jednak w mojej duszy, w moim serduszku jest miejsce bardziej dla makijażu, dlatego stwierdziłam, że w tym roku koniecznie musi to być kalendarz makijażowy, a nie z pielęgnacją. Ale dobra, słuchajcie, mamy ten kalendarz. Fajny, ciężki, dobry karton. Wygląda oczywiście bardzo ładnie. Mamy tutaj taką czerwień, złoto. Wygląda to ładnie. Tu mamy napis Glam Shop i Glam for Skin, także wiemy, że będzie tu pielęgnacja. Czekajcie, nie chcę, żeby mi się tutaj coś posypało. Tak to wygląda. Podoba mi się, że wszystko jest osobno zapakowane i są takie osobne pudełeczka. Ale dobra, mamy tu jedynkę. Ej, trochę nie rozkminiłam tylko, jak Wam to będę pokazywała. Czekajcie, wyciągniemy tą jedyneczkę. U, co to będzie? Ej, oby to nie była pielęgnacja na początku. Podaj. Uuu. Tak to wygląda. Na początek mamy Glam for Skin. Dobra, co tutaj jest? Peeling do ust i maska do ust. Czekajcie, otworzę, czy to jakoś pachnie. Ciekawy zapach. A maska będzie pachniała tak samo. I w ogóle mega się cieszę z maski do ust, bo jak Wam wspominałam, ja olejki, maski, balsamy, błyszczyki, wszystko uwielbiam do ust. Okej, fajny zapach, a jak konsystencja? Okej, ciekawe. Fajna, bo nie jest taka mocno jakby, wiecie, wazelinowa, że taka fest tłusta. Okay. Cieszę się z tego zestawu. Jeszcze w ogóle, wiecie co Wam powiem? Powiem Wam takie moje idealne, co bym tam chciała znaleźć, dobra? Jakby znalazło się coś do konturowania, w szczególności bronzer, bardzo bym się ucieszyła. Jak wiecie, u mnie bronzery są na wymarciu, także konturowanie super. Paletki bardzo mile widziane. Lubię cienie z Glam Shop. Oczywiście błyski Ja chętnie przyjmę jak najwięcej. I kredki do oczu. Mogą być jakieś fajne kolorowe. Z beżowej też się nie pogniewam, bo potrzebuję beżowej. No i słuchajcie, tusz do rzęs. Tusz do rzęs byłby super, ale powiem Wam szczerze, ok? Jak oglądam filmy od Hani, to ja się bardzo czuję zachęcona, żeby wykupić wszystkie tusze z Glam Shopu, jakie tylko istnieją. Ale nie wiem, <laughs> czy można w to wierzyć, ponieważ Hania ma sama z siebie przepiękne rzęsy i u niej chyba, nie wiem, tusz za 5 zł by wyglądał fenomenalnie. Także ja po prostu mam wrażenie, że z zasady u Hani wszystkie tusze wyglądają świetnie, ale tuszu z Glam Shopu jeszcze nie miałam, także chętnie bym go przetestowała. Jestem już gotowa. Słuchajcie, jeżeli wszechświat nam mówi dzisiaj, że mamy się skupić bardziej na pielęgnacji, niech tak będzie, ale tak czy siak przygotowałam dla Was jakiś taki lekki, prosty, szybki makijaż. Słuchajcie, przetestujemy tak czy siak oczywiście tutaj ten peeling i tą maseczkę. Słuchajcie, wezmę tak troszeczkę na patyczek do ust, do uszu, sorry. Przygotowałam tutaj ręczniczek z namoczony w ciepłej wodzie. No rzeczywiście mega miękkie. Ale słuchajcie, sprawdziłam na stronie internetowej. Już Wam powiem oczywiście, co obiecuje producent. Nasz peeling cukrowy wypełniony jest substancjami poprawiającymi kondycję skóry ust, szczególnie w okresie zimowym. Mamy taki okres, bo mamy vlogmas, w którym narażeni jesteśmy na negatywne działanie warunków atmosferycznych. Cukier trzcinowy ściera martwy naskórek, olej rycynowy ma działanie nawilżające, olej arganowy i migdałowy znane są z działania przeciwstarzeniowego, odżywczego i regenerującego. Oczywiście ja się bardzo cieszę, że moje usta się nie będą starzały w takim razie. Stosuj tak często, jak potrzebujesz. No i tutaj jest również napisane, żeby nałożyć właśnie grubą warstwę na oczyszczone i osuszone usta. Okrężnymi ruchami wykonaj masaż ust, pozostaw na kilka chwil. Dobra, to mi trochę umknęło, nie zostawiałam na kilka chwil. A następnie zmyj letnią wodą i ciesz się pięknymi ustami. Polecamy stosować z naszą maską do ust Glam for Skin. No i okej, super. Peeling do ust kosztuje 29 zł i widziałam, że maska też kosztuje 29 zł. To nam daje 58 zł. Ja sobie już zapiszę w moim notesiku dzień pierwszy 58 zł. Ale słuchajcie, tak czy siak zrobimy jakiś makijaż. W końcu to jest kanał makijażowy. Podkład, jaki nałożymy, to jest Eveline Better Perfect. Better Than Perfect. Pewno wiecie, o jaki podkład mi chodzi. Tak czy siak nałożę go cieniutką warstwą.
Oczywiście czekajcie, to był balsam czy maska? Już nie pamiętam. Ale ten następny produkt do ust też przetestujemy, tylko ja nałożę już tutaj makijaż do twarzy i potem, jak już wiecie, wszystko będzie gotowe, to wtedy nałożymy na usta, bo nie chcę, żeby mi się tutaj coś rozmazało. Powiem Wam, że mam dużo fajnych, tanich produktów, podkładów na wymarciu, ale nie smucę się, bo to oznacza, że mam więcej miejsca na nowe <laughs> podkłady. Mam tutaj takiego ciabonga na nosie, to bardziej doklepiemy. Fajnie się dołożyło. Teraz się tak w sumie zastanawiam, czy jest szansa, że będę miała w kalendarzu adwentowy jakiś produkt z Glam Shopu, który już mam. W sumie nie pomyślałam o tym. A dobra, da się mamie czy komuś. Słuchajcie, taka cienka warstwa tego podkładu i mi wystarczy. Następnie korektor z NYX Bare With Me. Nałożymy pod oczy. Lubię ten korektor, ale trochę mnie drażni, że on jest w pompce i zawsze mi się naciska więcej niż powinno, pomimo że staram się to zrobić bardzo delikatnie. Ale takie same odczucia miałam z korektorem z Glam Shopu. Czekajcie, coś tam MAC Pro Longwear czy coś takiego, że właśnie pomimo tak, wiecie, naciskać się tak mega delikatnie, pomalutku, żeby nie poszło za dużo i zawsze się tego produktu da więcej niż powinno. Czuję teraz takie ściągnięcie na ustach. Aż się prosi, żeby nałożyć ten balsam. Dam jeszcze troszeczkę w skrzydełkach nosa. I tak to wygląda. Cera jest ładnie ujednolicona. Puder pod oczy będzie to Hean, ten biały, lubię go. W sumie nie wiem, czy go pokazywałam Wam już na kanale, ale ogólnie lubię ten puder i nałożę go od razu gąbeczką. W końcu ma to być szybki makijaż. A na resztę twarzy nałożymy Claresę rozświetlającą. Ona jest w takim delikatnym różowym kolorze. I wezmę taki duży pędzelek i omieciemy na całej twarzy. Na czoło też.
W ogóle tutaj te światełka, co są za mną, co możecie widzieć, to są ciasteczka, takie świąteczne ciastka. Ja może pokażę Wam je gdzieś tutaj na zbliżeniu. To są takie świąteczne ciasteczka, ale widzę, że na poglądzie, że tego w ogóle nie widać. To po prostu są takie dla Was pomarańczowe kuleczki, ale wierzcie mi na słowo, że to są takie świąteczne ciasteczka. Bronzer jaki nałożymy, to nałożymy Claresę. Kurczaczki, ale gdzieś mi przepadł pędzel. Wiecie co? Nałożymy też tym. Dobra, nikt nie widzi, a my się spieszymy przecież. Na pewno masa osób używa tego samego pędzla do wielu rzeczy. Jeszcze Wam powiem, że patrzcie, tutaj ten bronzer z Claresy już ma denko. Troszeczkę na żuchwę. Ja zawsze tak z przyzwyczajenia daję jeszcze na czoło. Słuchajcie, podoba mi się u wielu dziewczyn taki efekt, że one mają takie nosy, też takie z różu i z bronzera, że nie ma takiej, wiecie, białej plamy na środku twarzy, tylko to jest takie spójne. A więc ja chcę spróbować i dam też bronzer na nos. I bardzo mnie to ciekawi, jak będzie to wyglądało. Czy wyglądam cute? Róż, jaki nałożymy, to jest ten z Eveline. Ja go w sumie rzadko nakładam. Ma taki ładny, żywy kolor. Ja tak sobie gąbeczką go tutaj dziabnę parę razy. Damy go na policzek. Ja Wam w jakimś filmie powiedziałam, że nie przepadam za konturowaniem na mokro, a w sumie róże na mokro przeważnie pokazuję Wam w stickach, ale nie wiem, wydaje mi się, że jest to jakiś zbieg okoliczności. I gąbeczkę tą z różu daję też na nos, bo testujemy coś nowego. I to mam tak po prostu na cały nos dać. W sensie jak oglądam dziewczyny, to one tak właśnie dają na cały nos. Jesteśmy odważne, próbujemy nowych rzeczy i damy więcej. Brwi zrobimy cieniami z Catrice.
Jesteśmy kilka kroków dalej. Zrobiłam brwi, nałożyłam paletkę cieni z Catrice oraz żel ten w kolorze z Maybelline. Oraz słuchajcie, trochę się tutaj bawiłam, bo uczę się konturowania nosa. Nie wiem za bardzo, czy mi dobrze to <laughs> wyszło. Teraz wygląda to bardzo śmiesznie, ale ogólnie starałam się zrobić dwie takie proste linie wzdłuż nosa i zostawiłam taką grubszą warstwą tego samego pudru sypkiego, który wykorzystałam pod oczy. Zostawiałam to na kilka chwil. No i spróbuję to teraz ściągnąć i zobaczyć, czy to w ogóle coś mi daje. Ja nie jestem za bardzo najlepsza w konturowanie nosa, ale efekt, jaki jest u dziewczyn na TikTokach i na tych wszystkich innych, to mi się całkiem podoba. Nie wiem, mam wrażenie, że został mi tylko ten różowy ślad z różu. Nie wiem, co o tym sądzę. Nie wiem, widzicie jakąś różnicę w tym konturowaniu? Bo nie jestem do końca przekonana, chociaż nie wiem, może mi się tak tylko wydaje. Teraz słuchajcie, użyjemy tego błysku Moon Sparkle z Eveline i sytuacja wygląda tak, że ja do końca nie wiem, czy ja ten produkt lubię. Mianowicie ja jestem przyzwyczajona do takich cieni z błyskiem, jakby to powiedzieć, takich lekko mokrych. Spójrzcie, tak to wygląda. No tego błysku oczywiście nie można mu odmówić. Nie wiem, czy to widać, czy tego nie widać. Nałożę, o, tu mi się zebrało, to sobie ściągniemy. Nakładam tak na powiekę, spieszymy się, nie mamy czasu iść po żel. I słuchajcie, on jest taki mocno, z taką mocną bazą kolorystyczną. Jest taki właśnie brązowy lekko. I mam wrażenie, że te iskierki, jakie są w tym cieniu, to że one są takie mega widoczne. Na zasadzie, że to jest taka, wiecie, kula dyskotekowa. Ja na przykład jak idę do pracy czy coś w ten deseń, nie używam tego cienia. On dla mnie nie jest taki na co dzień. Uważam, że ten błysk jest naprawdę za mocny, jak na co dzień właśnie. I mam wrażenie, że te drobiny są takie mega mocne. Ta, jak to się nazywa? Ta baza jest taka ciemna, te drobiny takie intensywne. Ja na ogół lubię, jak te drobiny są tak, jak ten błysk jest tak wtłoczony już w ten kolor. Nie wiem, to nie jest do końca mój vibe. Ja tego cienia użyłam tylko kilka razy i to właśnie do takiego makijażu po domu i nie czuję się w tym jakoś najlepiej.
Nie, może kiedyś w sumie spróbuję wykorzystać to, czy to się nada na kreskę? Ej, właśnie, to jest dobry pomysł. Może w następnym filmie zrobimy tak, że zmoczymy pędzelek w tym, jak to się nazywa? No, w tym płynie do demakijażu. Zamoczymy tam pędzelek, weźmiemy to i spróbujemy tym zrobić kreskę. Zrobimy to jutro. No chyba że trafi nam się jakiś produkt do oczu, to zrobimy to pojutrze. No, to jest takie fest mocne, nie? Właśnie, kurde, w sumie teraz tak myślę, czy to by się nadało na kreskę, bo jak na kreskę by to wyszło spoko, to tak na jakąś tam imprezkę czy coś, to jest fajny pomysł, no chyba że lubicie ten błysk taki mocny na co dzień. Weźmiemy ten sam rozświetlacz, który używaliśmy do, w sensie z tego samego opakowania co bronzer. Z rozświetlaczem lecimy grubo, nie ma co żałować. Dobra, ale powiem Wam, że nie osypał mi się ten cień w żaden sposób, także to jest spoko. Użyjemy tej paletki z Eveline i użyjemy tego cienia. Czekajcie, którego cienia? Może takiego chłodnego. I użyję go w załamaniu. Wiecie co? Teraz tak sobie myślę, że to jest świetny czas, żeby nałożyć przecież tą maskę do ust, o której zapomniałam. Nałóżmy. O! Powiem Wam, że mam wrażenie, że mi się spodobał ten produkt mega. Ładnie pachnie, tak bardzo naturalnie, nie jakoś perfumowanie, tak mega kwiatami czy coś. Jak przeczytałam o tych migdałach w tym, to teraz rzeczywiście tak trochę może migdałami mi pachnie. Ładny zapach. Nie jest taki przeszkadzający. Ta maska jest z serii bardziej takie, że ona jest śliska, a nie tłusta. Tak, ona jest taka bardziej śliska, taka przyjemna. Ciekawi mnie, czy troszeczkę zastygnie, jakby zrobi się taka tempa po chwili. Ale podoba mi się. Co do koloru. Nie daje koloru, jest tak ładnie przeźroczysta, ale mi się to bardzo podoba. I słuchajcie, ten sam cień damy na dół, na powiekę, na dolną powiekę.
Ja zawsze troszeczkę niżej schodzę. I w ogóle ten korektor z tym pudrem zrobiło mi taki mega efekt takiego wybielenia, rozświetlenia pod okiem. Ale na zasadzie, że jeszcze mi się podoba ten efekt. Wygląda to tak mega świeżo, jasno. Następnie jasny pędzelek. Pędzelek nie jasny, ale cień jasny. Ten i ja tu zawsze lubię tak wewnętrznym kąciku i na łuku brwiowym podczyścić. I nie wiem, czy to będzie widać, ale spróbuję ten jasny cień dać go tu jeszcze wewnętrzny i spróbuję go połączyć z tym takim brokatem z Eveline. Czy to wygląda lepiej? Tak bym chciała, wiecie, mieć jakieś takie coś jaśniejszego w wewnętrznym kąciku. I wiecie, jaki kolor potrzebuję? Potrzebuję taki czekoladowy brąz, a ten kolor jest za ciemny, a ja bym chciała taki czekoladowy. Wezmę paletkę z Eveline i użyję tego koloru Ebony. Odbiję go. I tylko chciałabym tak troszeczkę przy linii rzęs, tutaj w zewnętrznym kąciku zaznaczyć te moje rzęsy, bo one są tak praktycznie niewidoczne. I wiecie co, myślę teraz, czy zrobić kreskę eyelinerem, ale chyba sobie zrobimy. W tym celu użyjemy cieniobazy z Glam Shopu w kolorze Polewa czekoladowa. Zawsze biorę troszkę tej bazy na dłoń. Mały, precyzyjny pędzelek i zrobimy kreskę. W zewnętrznym kąciku troszeczkę grubiej. Teraz się tak zastanawiam, czy jest szansa, że będę miała w tym kalendarzu adwentowym sztuczne rzęsy takie doklejane, bo jak będę miała, to już jest znak z niebios, że naprawdę muszę się nauczyć doklejać sztuczne rzęsy. Ok, rozluźniam oko, patrzę na wprost i staram się zrobić kreskę, ale już czuję, że mi nie wyjdzie, bo już mam bazę inną niż mam zazwyczaj.
Dobra, nie ma źle, ale to nie jest to, co chciałam. Spróbuję tutaj troszeczkę przykryć, bo mam wrażenie, że mi się ten cień zmieszał z tym brokatem. Chciałabym zobaczyć, czy mogę zrobić taką po prostu brązową kreskę bez tego brokatu. Okej, tak to wygląda. Jest spoko, a ta kreska wyszła tak intensywnie, że aż się prosi o sztuczne rzęsy, ale nie. Wiecie, teraz trudniejsza część. Trzeba zrobić drugą podobną. Słuchajcie, wracam do Was po chyba, nie wiem, 10 minutach walki z drugą kreską na oku. Nie oceniajcie jej, nie jest identyczna, ba, nawet nie jest podobna. Jestem tego świadoma, lepsza nie będzie. Nałożymy tusz. Tusz z Eveline i powiem Wam, że teraz mam tak wrażenie, że gdzieniegdzie na powiece mam dużo tego brokatu. I się tak zastanawiam, czy ja to tak mocno roztarłam, czy on jest taki mega ulotny ten brokat, bo normalnie aż takiego problemu nie mam. Czy to jest taki typowy brokat, że pod niego zawsze musi być jakiś lepik albo coś. Ej, w ogóle wytrę od razu tą bazę z Glam Shopu, tą cieniobazę, bo jak to zastygnie, nie domyjecie, nie? Ja Wam to kiedyś, może w następnym filmie, nie, czekajcie, w następnym filmie, w jakimś filmie, jaki będę kręciła i będę wykorzystywała tą bazę, to Wam dam ją do zastygnięcia i pokażę, jak ciężko jest ją domyć. I oczywiście dolne powieki, dolne rzęsy, sorry. Dziewczyny, to by było na tyle. Tak wyszedł ten makijaż. A więc stan kalendarza adwentowego wygląda tak, że mamy peeling i maskę, koszt 59 zł na stronie oficjalnej Glam Shopu. Czy jestem zadowolona z tego produktu? Właściwie tych dwóch produktów. Tak, jestem, zdecydowanie będę dalej używała. Ładny, przyjemny zapach. Bardzo ładne są te słoiczki, fajnie, przyjemnie wyglądają dla oka. Ten peeling rzeczywiście fajnie, tak wiecie, jak od wewnątrz czuć takie suche skórki, to fajnie mi to starło. Tam, czekajcie, ja raz porządnie sprawdzę, czy to jest maska, czy to jest maseczka do ust. Ok. Maseczka do ust. Podoba mi się. Jest z serii takich, które lubię, że usta cały czas są takie śliskie, ale nie lepkie. I od momentu nałożenia mam wrażenie, że cały czas jest tyle samo produktu, że to wiecie, nie wchłania się tak mega, tylko jest cały czas tak fajnie, przyjemnie, ślisko na tych ustach. I plus za to, że kolor jest Przeźroczysty, bezbarwny. Jedni wolą z kolorem, inni bez koloru. Ja akurat jestem fanką bez koloru, bo nie lubię bardzo na swoich ustach mieć niczego różowego, chyba że jest to pudrowy róż. No i słuchajcie, reszta kosmetyków, fajne, tanie, drogeryjne produkty. Podoba mi się efekt finalny, ale tylko się utwierdziłam w przekonaniu, że nie jestem dalej pewna co do tego hitowego produktu Eveline, tego cienia, zamiennik Moonstone, nie? Z Bobbi Brown, o ile się nie mylę. Ja dalej nie jestem pewna tego produktu, ale bardzo chcę spróbować, czy da się z niego zrobić kreskę na oku, bo jakby dał się w ten sposób zastosować, to chyba by mi się dużo bardziej podobał. No i słuchajcie, tym oto miłym akcentem kończymy, ale słuchajcie, przecież my się już jutro spotkamy znowu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten pierwszy dzień Vlogmasu, bardzo się na niego cieszę i nie mogę się doczekać na następne dni, co nam zaoferuje Glamshop w dalszych dniach. Kochani, do zobaczenia!